To nie jest oryginalna ziemia, ona tu już była przeze mnie nadsypana kiedyś. Ta glina. A nadsypałem ją dlatego, że tą glinę, żeby mieć stabilne podłoże na takie coś. To jest raz, dwa, żeby woda nie uciekała do ziemi przy podlewaniu.
Cukinia. Pozwijane jak ślimoki. Trzeba coś zjeść, żeby mieć moc. No tu jeszcze ten kawałek podrówną, ziemię już mam. Kurde, tego nie widać w ogóle w tej kamerze. Ziemia mam tu wysypano. Tam jeszcze podrówną i trawa będzie se rosła do samego końca. Do tego jeszcze walniemy przed każdym kamieniem jakiego słonecznika. No i z tego się potem zrobi. A tu się zaraz zasieje coś ciekawego albo przesadzi, zobaczymy. Od szczepienia minęło trochę czasu. Owoce jeszcze nie opadły. Interesujące.
No a tu jak widać pomalutku się coś zaczyna dziać. Rzodkiewka zaczyna wyrastać. I jeszcze dzisiaj nie podlewałem, bo dopiero ten system odpalony został, znaczy poskładany. Patrzcie, jaki profesjonalny łuk. Podgrzany. Cyk, bum. Leci tam do jednego do końca. I tu do jednego do końca. I tu się łączy w całość. I tu jest. Leci tu, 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 tu. I tu wychodzą dwa węże. Grzechotnik i żmija. I teraz tak. Jak otwieram ten szary, to mam na to, co wam przed chwilą pokazywałem. A jak otwieram ten, to mam na to, co wam kiedyś pokazywałem. Jakie różyczki tutaj na tym łuku. Łuk triumfalny, jak we Francji. Tego jest od cholery. Co mi się tylko w tym nie podoba, że to jak to kwitnie, to jest maksymalnie tydzień czasu i koniec. I przekwitnięte. Siała baba mak. Nie wiedziała jak. Zygi wiedział, nie powiedział, a to było tak. O tak to było, tak. Widzicie? Tak to było. Seidenmohn, taki ozdobny. Ale tak do świętego spokoju, jakby miało nie wyrosnąć, bo to nigdy nie wiadomo. Wsadziłem tu 3 skalniaki i zobaczymy, co z tego wyniknie. No, tu to trochę zasypałem na zewnątrz. A zaraz będziemy siać słoneczniki jeszcze. Ale przed tym siano pod truskawki. No, tak to znacznie lepiej wygląda. Tak po dwa ziarenka powinno wystarczyć. Nie wszędzie piszą, że trzeba dać po 3, a później jak wszystkie 3 wyrosną, to jest za grubo tego. O, taki wielki kamień to mu domy na środku, kurde, 3 sztuki.
Tu teraz dōmy po trzi. Żeby aby na pewno coś wyrosło. One tu bydōm miały całe rano jasno. Także niy powinno im tu nic zaszkodzić. Ale nieprofesjonalnie widać nogę ze stojana. Albo statywu. No teraz niy wiym, gdzie już byłem. Kurde, tu chyba byłem, niy? Byłem czy niy byłem? Powiedzcie mi coś. Bo jŏ tu, kurczę, nic niy wiym, zarŏz sie zamotlōm. Tu byłem, dobra. Jak widać, tu sie zrobiło ciemne. Można obrywać. Niy wiym, ile minęło. Miesiōnc, dwa. Miesiōnc chyba. No, parę tygodni.